Cześć, z tej strony Adam, witam na kanale AutoDiscover i w tym odcinku przedstawię Wam bardzo fajny samochód. Jeżeli zastanawialiście się nad samochodem, który jest nietuzinkowy, luksusowy, to w większości na myśl pewnie przychodzi B M W X siedem, Audi Q siedem, B M W X pięć. Dzisiaj Wam przedstawię alternatywę amerykańską, luksus po amerykańsku, z dużą dozą, uważam, europejskości. Samochód, który jest rzadko spotykany u nas na drogach, w Stanach też może nie jest aż tak bardzo popularny. Przedstawię Wam wszystkie zalety, wady tego samochodu, ponieważ nim trochę pojeździłem. Na samym końcu odcinka porozmawiamy sobie troszkę jeszcze o kosztach. Ten samochód, który Wam przedstawię, jest to Lincoln Aviator. E, samochód bazuje, e, na modelu Ford Explorer. Ten samochód możecie znać, ponieważ on występuje na polskim rynku. Jest dostępny w wersji hybrydowej. Natomiast ze Stanów, e, najpopularniejszy import jest Forda Explorera w wersji S T z trzylitrowym podwójnie doładowanym silnikiem V sześć o mocy czterystu koni. I właśnie taki silnik i taką samą skrzynię mamy w tym samochodzie. Z takich ciekawostek jeszcze liczbowych, to chciałem Wam powiedzieć, że w Stanach około sprzedaje się rocznie, począwszy tam od dwa tysiące dziewiętnastego roku, około dwieście, między dwieście a dwieście pięćdziesiąt tysięcy Explorerów. Lincolnów Aviatorów sprzedaje się około dziewięć do dziesięciu procent tej wartości, czyli dwadzieścia kilka, dwadzieścia kilka tysięcy na tak duży kraj. Samochód jest dostępny tylko i wyłącznie na rynku amerykańskim i na rynku bodajże chińskim, więc nie jest zbyt popularny w Polsce. Tych aut na Otomoto jest może kilkanaście, więc też nie jest zbyt popularny. Ale czy należy się bać tego samochodu, czy należy się bać jego kosztów serwisowania? O tym dowiecie się w dalszej części odcinka. A zaczynając tutaj od przodu tego samochodu, który jest, uważam, bardzo, bardzo ładny i przede wszystkim jak go otwieramy, to możemy dostrzec takie bardzo ładne iluminacje, coś jak jest w Audi, czyli te reflektory, te ledy zapalają się, e, po kolei. Podświetlany jest również znaczek, e, Lincolna, ponieważ tu mamy amerykański luksus. Nie wiem, czy kojarzycie, ale w jednym z ostatnich W jednym z filmów pokazywałem Wam większy samochód. Jest to Lincoln Navigator. Natomiast ten samochód uważam, że bardziej tutaj wpisuje się w naszą, w, na, w nasz europejski klimat. Mam na myśli tutaj wielkość tego samochodu. Już rozmawiając o wielkości, to ciężko ten samochód będzie porównać do B M W X pięć. Jest to taki prawie pełnowymiarowy S U V jakby w Stanach. Tutaj w Europie jest to bardzo duży S U V, można powiedzieć. On mierzy pięć metrów i pięć centymetrów, czyli coś pomiędzy B M W X pięć a X siedem, bo X siedem ma prawie pięć dwadzieścia, a X pięć ma poniżej pięciu metrów. Mamy tutaj wersję sześcioosobową i te osoby z tyłu mają zdecydowanie więcej miejsca niż jest to w przypadku B M W X pięć i uważam, że nie mają mniej niż w przypadku B M W X siedem. Reflektory oczywiście z przodu LEDowe, jak przystało na Lincolna, mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo chromu, zarówno w przedniej części, jak i w bocznej części, e, samochodu. Moim skromnym zdaniem samochód ma bardzo ładną sylwetkę i dość znacznie różni się od Forda Explorera. Przede wszystkim tym, że ma opadającą linię dachu, co nie ma dużego przełożenia na to, że miejsca z tyłu jest mniej. I tak się może wydawać, że w tylnej części tego samochodu on tak dziwnie siedzi.
Natomiast po prostu sylwetka i no, takie sprawia wrażenie i ten samochód tak ma. Tutaj mamy akurat samochód ze standardowymi amortyzatorami i one z, oczywiście z możliwością regulacji dobicia, one są bardzo, bardzo wygodne, ale da się ten samochód zamówić, skonfigurować, ściągnąć również z pneumatyką i taki mam drugi egzemplarz, natomiast nie jest jeszcze ukończony. Mam tutaj natomiast samochód w tej wersji ze standardowym zawieszeniem, które jest, można powiedzieć, niesamowicie wygodne. Z tyłu oczywiście trzeci rząd foteli kładziony, otwierany elektrycznie. Dodatkowo jeszcze jak otworzymy sobie bagażnik, mając fotele u góry, to co możemy zobaczyć, mamy też otwieranie tutaj. To przepiękna blenda z tyłu, długa. Co mamy w bagażniku? Ano mamy hak, bo ten samochód możemy <laughs> oczywiście, ściągając tą osłonę, mamy standardowy uchwyt, uchwyt na hak. I jeszcze mam taką przejściówkę, która mi pomaga ciągnąć przyczepę, ponieważ nie mam przerobionego gniazda na europejskie, więc jest przejściówka taka amerykańsko-europejska. Więc nawet jeżeli te fotele są położone, to tutaj śmiało, spokojnie można z tyłu jeszcze położyć dwie średniej wielkości walizki. I oczywiście mamy zamykanie też nóżką. O tym, że mamy samochód klasy premium, choćby nawet świadczy to, że mamy z przodu, jak i z tyłu spryskiwacze do kamery. Oczywiście zestaw kamer trzysta sześćdziesiąt. Jak widzicie, tutaj jest ten samochód naprawdę dość nisko, ma pociągniętą linię dachu, że ja spokojnie widzę cały dach, co rzadko się zdarza, bo czasami w tylnej części nadwozia te suwy są dość, dość mocno wyciągnięte, a tutaj mamy taką lekko garbatą sylwetkę. No mi się to bardzo, ale to bardzo podoba. Poczwórna końcówki układu wydechowego, ta blenda pociągnięta przez cały samochód, napis dumny Lincoln. Mnie osobiście ten samochód do mnie przemawia ta stylistyka. Wy napiszcie w komentarzach, czy wolelibyście bardziej fordowską stylistykę, czy bardziej wam przemawia ta taka premium stylistyka w formie Lincolna. Oczywiście, tak jak i w Fordzie, nie mamy odkręcanej klapki wlewego paliwa, czyli taki system Easy Fuel. Po prostu wsadzamy dys-, końcówkę z dystrybutora, pistolet i możemy śmiało tankować. Co mi się natomiast nie podoba w tym samochodzie, ale może jest fajne, to tak samo jak w nowym Lexusie, w nowych Lexusach, czy to N X, czy R X, klamki się po prostu są nieruchome, czyli tutaj mamy przycisk, dzięki któremu otwieramy, otwieramy drzwi i tak samo jest w środku. Pasażerowie nie mają do dyspozycji normalnej fizycznej klamki, tylko mają przycisk, którym odryglowują drzwi. Oczywiście z tyłu rolety przeciwsłoneczne, no bo ten samochód też dba o komfort pasażerów z tyłu. Później sobie powiemy o systemie audio. Tutaj mamy dwadzieścia sześć bodajże albo dwadzieścia osiem głośników. Jest strasznie potężny ten system audio. Mamy po dwa głośniki pod siedzeniami, mamy głośniki nad głowami. Coś niesamowitego, jak sobie puścicie muzykę po prostu po kablu, a nie tylko po bluetoothie. I z tyłu mamy nie tyle, że regulowane te fotele, ale mamy jeszcze je grzane i wentylowane, co nawet w, nie w każdym Mercedesie S-klasy jest w standardzie, mówiąc tutaj o, o, o tylnej kanapie. No i oczywiście na coś, czego nie mamy w Fordzie, a mamy tu Dociąganie drzwi. Wsiadamy do samochodu, to przede wszystkim naszym oczom ukazuje się, no moim zdaniem, jedno z ładniejszych wnętrz, jeżeli chodzi o amerykańskie samochody, a przede wszystkim jedno z wnętrz, które jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze wykończone i znaczna tutaj różnica, ten samochód jest zupełnie inaczej wykończony od Forda Explorera. Pomijam tutaj fakt taki, że możemy zamówić Forda Explorera w wersji Platinum, gdzie będziemy mieć powiedzmy deskę obszytą skórą, natomiast mam na myśli sam design tutaj, tam mamy ten pionowy ekran, włączając Apple CarPlay, on jest tylko na kawałku. Tutaj mamy Apple CarPlay na całym monitorze. Mamy dwa gniazda U S B, U S B C, czyli dużo szybsze ładowanie. Jest zupełnie inaczej zaprojektowany tutaj ten tunel środkowy. Nie mamy pokrętła, które służy za dźwignię zmiany biegów, natomiast mamy te tutaj fajne przyciski, które mogą przypominać klawisze w pianinie. Mamy duże, duże tutaj schowki, uchwyty na kubki. Mamy przełącznik tutaj właściwości jezdnych, czyli możemy oczywiście zmieniać sobie nastawy samochodu, natomiast jakby w Explorerze jest to bardziej wyeksponowane, w S T, bo jest to taki bardziej, bym powiedział, samochód o takiej bardziej charakterystyce sportowej. Natomiast tutaj mamy bardziej ułożonego suwa, taką bym powiedział bardziej limuzynę. Natomiast osiągi mamy bardzo dobre. Mamy tutaj poniżej sześciu sekund do stu kilometrów na godzinę, jest ponad czterysta koni do dyspozycji kierowcy, połączone z dziesięciobiegową skrzynią biegów, która całkiem nieźle, dość, że tak powiem, płynnie zmienia, e, zmienia te biegi. Natomiast samo wnętrze, pierwsza różnica. W Fordzie Explorerze po prostu są twarde plastiki i dużo rzeczy potrafi zatrzeszczeć, jak się tutaj to złapie, bądź dotknie nogą. Tutaj zobaczcie, ten tunel środkowy cały chodzi na boki, ale on nie ma prawa zatrzeszczeć. Tak samo tutaj, poduszka do oparcia nogi. To oprzy-, nie dość, że jest obszyte skórą, to mamy tutaj jeszcze gąbkę, która jest bardzo miękka. Tak samo podłokietniki są bardzo, bardzo miękkie. Podłokietnik tutaj ten główny, podłokietniki boczne. Kierownica jest obszyta dużo przyjemniejszą skórą. Sama poduszka powietrzna, jak i tu boki kierownicy, to wszystko jest obszyte skórą. Zobaczcie, nawet zadbali o takie detale, że jak mamy wyłączony tempomat, to mamy podświetlaną górną część tylko i wyłącznie kierownicy. Jak zechcemy jechać na tempomacie i włączymy go, to dopiero zapalają nam się dolne przyciski od tempomatu po to, żeby nie rozpraszać kierowcy. Ekran główny tak samo to jest typowy minimalizm. Nie mamy obrotomierza, mamy prędkościomierz i tylko informacje o temperaturze silnika, o zasięgu i o tym choćby nawet, czy nie wiem, jakie mamy ciśnienie w oponach, czy jakie jest spalanie. Podstawowe informacje. Nie przeładowujemy tutaj kierowcy zbyt wieloma informacjami. I choćby nawet chcemy wyłączyć, włączyć system start-stop, to proszę bardzo, mamy do tego przycisk, gdzie wszystkie systemy jazdy możemy sobie tutaj obsługiwać. Trakcja, wyłączenie trakcji, auto hold, bo tutaj nie ma przycisku do auto holdu, włącza się go z pozycji komputera, a jak sobie damy additional settings, to mamy wszystkie systemy chroniące nas przed, przed, jakby przed kolizją, asystent cofania, czyli cofamy, jedzie samochód od wdali, czujnik radarowy nam pika, włączenie się do ruchu, że tutaj pomyśleli o tym, że mamy martwe pole również do przyczepy, czyli możemy sobie ustawić czułość martwego pola, ustawiamy sobie tutaj długość przyczepy i martwe pole nam nawet działa, jak jedziemy z przyczepą. Przełączniki tutaj, te przyciski, bardzo, bardzo fajnie to wszystko pracuje, działa, dotyka się z tym, jest to dość łatwe w obsłudze. Tutaj jest naprawdę na ekranie głównym, na ekranie przed kierowcą jest duży, duży minimalizm. Natomiast tutaj też mamy akurat wszystko teraz po angielsku, ale będziemy to spolszczać i wszystko będzie po polsku. Ustawienia choćby nawet foteli, oświetlenie ambientowe. No to to jest wiadomo standard w tego typu samochodach, że mamy to oświetlenie ambientowe i ten środek wygląda już naprawdę super wieczorem. Siedzenia, to to jest główny konik, bym powiedział, Lincolna i jeżeli się mylę, to pokażcie mi na rynku samochód, który ma taką mnogość ustawień fotela, jaką ma Lincoln. Możemy oczywiście ustawiać odcinek lędźwiowy na kilku wysokościach, bo to jest standard wyżej, niżej. Możemy ustawiać te boki, ale który samochód ma dzielony tutaj podudzie? Zauważcie. Prawe, lewe podudzie ustawia się osobno. Czy nie wiem, jakby ktoś, czy to zaprojektowali dla kierowców po to, żeby, nie wiem, jak prowadzi prawą nogą, żeby mu było lepiej, czy może dla kogoś, jak ma krótszą, dłuższą nogę, to już <laughs> pomijam może takie aspekty, ale pomyśleli nawet o tym komforcie. Fotel, zauważcie, on nie jest tak jak w standardowym aucie, jest na stelażu i jest wypychany tutaj ten odcinek podpierający nam górną część pleców, tylko ten odcinek jest na takiej jakby poduszce, czyli coś jak w fotelach biurowych, że on służy pod to, żebyśmy delikatnie nam podpierał plecy, a nie żeby nas wypychał do przodu. I to jest ta główna różnica, różnica w tym fotelu. Pomijam oczywiście zagłówek, który jeździ w czterech kierunkach, nie? Tutaj mamy bodajże dwadzieścia cztery kierunki ustawień fotela, gdzie zazwyczaj marki typu Porsche, B M W, Mercedes oferują osiemnaście dwadzieścia kierunków regulacji w najlepszych, najwygodniejszych fotelach, jakie posiadają. Oczywiście nie zabraknie tutaj masaży. Masaże mamy również w Fordzie Explorerze, natomiast tutaj no, nie byłoby niczym, nie będzie niczym odkrywczym, no, że te masaże tutaj są. Asystent parkowania, świetny system kamer trzysta sześćdziesiąt i to klimatyzacja oczywiście też z kilkoma ustawieniami, czyli możemy ustawić tryb automatyczny, ale poprzez siłę nadmuchu możemy ustawić, jak szybko ma dążyć do tej temperatury, czyli możemy sobie ustawić bardzo delikatnie. I mamy tutaj, uwaga, też klimę trzystrefową, czyli dla każdej strefy możemy sobie ustawić tą siłę tutaj nawiewu. Zaraz zobaczcie, mogę to sterować, oczywiście to też poblokowałem. Widzicie, drugi rząd, Trzeci rząd foteli, osobne ustawienia możemy tutaj zrobić co do temperatury czy co do siły nawiewu. Każdy, każdy rząd y, ma swoje ustawienia. No to jest, to jest rzadko spotykane w samochodach również europejskich, a co dopiero mówiąc w amerykańskich, nie? No jakby tutaj dyskredytuje się, że a, europejskie suwy dużo lepsze, dużo fajniejsze. Ja uważam, że właśnie Amerykanie w przypadku suwów osiągnęli ten level taki, bym powiedział, nawet i wyższy chyba od europejskich. A co do samej jazdy, to może kilka słów powiemy sobie jadąc po prostu tym samochodem. Jazda Lincolnem. Jaka jest jazda Lincolnem w stosunku, no będę się tutaj odnosił do Forda Explorera. Zdecydowanie bardziej miękko, a przede wszystkim cicho. Tutaj mamy dużo lepszy komfort akustyczny, a to za sprawą tego, że mamy podwójnie klejone szyby. Ja wiem, w Explorerze też są, ale tutaj jest znacznie, ale to znacznie ciszej. Mam wrażenie, jakby sam samochód był dużo lepiej wygłuszony. W ogóle to też jest taka właściwość, że samochody, które posiadają topowe zestawy audio, tak jak tutaj jest, tu jest audio firmy Revel, to takie samochody mają, mają taką właściwość, że są dużo lepiej wyciszone, bo dużo więcej tych wygłuszeń jest w drzwiach, więc dużo mniej dźwięków z otoczenia do nas, do nas trafia. Cała tonacja, całe nastawienie tego samochodu jest takie spokojne, aczkolwiek jak potrzebujemy, to uwierzcie mi, te czterysta koni pod butem w zupełności jest wystarczające, żeby wyprzedzić. Tym samochodem również spokojnie pociągniecie przyczepę, lawetę, cokolwiek i wcale spalanie tak dużo nie rośnie do góry. A jak jesteśmy przy spalaniu, to jak ono wygląda? Jadąc przepisowe sto czterdzieści autostradą, średni wynik na trasie osiągniecie w granicach jedenaście przecinek cztery do jedenastu i pół litra. E, ciągnąc przyczepę, będzie to w granicach trzynaście, czternaście do czternastu, trzynaście i pół. Mam na myśli tutaj, e, przyczepę, taki ładunek, e, prawie trzytonowy, czyli przyczepa plus, e, samochód. Natomiast w cyklu miejskim plus autostrada jeżdżąc normalnie, waha się to spalanie między dwanaście przecinek trzy a dwanaście i pół litra, co przy czterystu koniach i trzylitrowym silniku jest, uważam, bardzo dobrym wynikiem. Pokażę Wam jeszcze te zegary. Właśnie fajnie jest nazwany taki Efficient Dynamics, jest ten tryb Conserve, nie mylić z konserwą turystyczną. Jedyny tryb, w którym macie obrotomierz, jest to tryb Excite. Wtedy te zegary troszkę się zmieniają. Mamy dalej spokojny, ale już wprawdzie obrotomierz i mamy prędkościomierz, więc mamy dwa klasyczne zegary, ale powiem Wam szczerze, że jestem fanem tego, żeby w autach był zawsze obrotomierz i lubię to, jak w Porsche na środku jest ten obrotomierz i kocham te samochody, gdzie ogólnie obrotomierz jest na środku, bo lubię jeździć na obroty, ale w tym akurat konkretnym samochodzie, gdzie ma być luksusowo i spokojnie, to uwierzcie mi, w ogóle mi to nie przeszkadza, nic mnie tu nie rozprasza i uważam, że ten samochód jest bardzo fajny pod nie tylko takimi względami, ale również ergonomicznie.
Te przyciski, które mają tutaj być, one są, czyli wentylacja, grzanie, ustawienie, parkowanie, kamery, przełącznik do zmiany biegów, podgłaśnianie, zmianę źródła muzyki. Wszystkie te rzeczy, które ja bym oczekiwał od samochodu, że mam pod ręką i że mogę je wcisnąć fizycznym przyciskiem, dokładnie tutaj w tym Lincolnie są. Czego mi na przykład brakuje w Audi, gdzie tam trzeba wejść w ekran, jeden, drugi, tu jest ekran do klimatyzacji, ale to jest ekran, a nie fajny przycisk fizyczny, których już jest coraz mniej e, niestety w naszej motoryzacji. Więc jazda Lincolnem jest przede wszystkim dostojna, spokojna, jak chcecie, jest czym docisnąć. Mamy tutaj nawet łopatki do zmiany biegów, ale one są takie małe, takie minimalistyczne, że uwierzcie mi, nie będziecie raczej chcieli zmieniać biegów tymi łopatkami. Mi się to zdarzyło zaledwie tylko e, kilka razy. dziewięćdziesiąt procent trasy pokonałem w trybie normal, w trybie Excite sobie przełączyłem chwilę, pojeździłem, no jest, jest te czterysta koni, czuć to przyspieszenie, ale na co dzień takim suwem jak ten jednak jeździ się spokojnie i dostojnie. Odnośnie samego kosztu importu, ile taki samochód kosztuje, ile kosztuje jego utrzymanie, już zaraz Wam powiem, ale już z biura. Witam Was z biura. Mam dla Was części eksploatacyjne, ceny części eksploatacyjnych do Lincolna Aviatora. Oczywiście oryginały i powiem Wam, co występuje w zamienniku. Oczywiście to był nasz research, zapewne w Stanach jest tych części więcej. My sprawdzaliśmy tutaj, jak to wygląda w Polsce, ponieważ chodzi o głównie taką dostępność, żeby te części nabyć tutaj u nas w kraju. No bo to auto wiadomo, że nie występowało tutaj e, dokładnie w Polsce. A więc tarcza hamulcowa przednia, jeżeli byście chcieli kupić nową, to kosztuje tysiąc osiemset czterdzieści złotych, zamiennika niestety brak. Natomiast klocki już można kupić w zamienniku. Oryginalne klocki jest to wydatek tysiąc sto złotych, zamiennik trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Podobnie jest tutaj z układem hamulcowym z tyłu, czyli nie posiadamy zamiennika do tarcz, ale oryginalna tarcza kosztuje tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych, więc nie jest tak źle. Zamiennika brak. Klocki hamulcowe na tył tysiąc sto trzydzieści pięć i tutaj można kupić zamiennik za sto osiemdziesiąt pięć złotych. Amortyzatory, jeżeli takowe by się zużyły, popsuły, to tutaj my mieliśmy akurat samochód bez zawieszenia pneumatycznego. Ceny są tutaj zbliżone. Przedni amortyzator dwa tysiące osiemset czterdzieści pięć złotych, amortyzator tylny dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt. Filtr oleju, akurat filtry oleju to jest taki temat, gdzie moim skromnym zdaniem uważam, że nie warto jest korzystać z zamienników, ponieważ to jest taka oszczędność, którą, która może czasami być niepotrzebna albo nawet i zła na, dla silnika. I powiem Wam, takim dobrym przypadkiem, przykładem na to jest Maserati, czy to Ghibli, czy jakiś inny model, gdzie ja miałem osobiście sam dwa filtry w ręku, oryginalny i zamiennik, i po prostu ten zamiennik był wykonany, ta, ta część filtrująca była wykonana z takiego materiału, który przypominał bardziej Przetworzony papier, natomiast oryginał to był taki prawdziwy materiał, taki jak, jak dzianina, tak? I zresztą wiele osób czy wiele warsztatów mi później potwierdziło, że w przypadku Maserati trzeba odżałować te trzy stówki czy ponad trzy stówki i kupić filtr oryginalny, bo to ma niebagatelny wpływ na później na kondycję silnika, czy na to, jak, jak jest po prostu jakieś ciśnienie oleju choćby nawet, tak? I wracając do tematu naszego filtra oleju, to oryginał kosztuje zaledwie sto pięćdziesiąt osiem złotych, zamiennik pięćdziesiąt dziewięć, więc można powiedzieć, że wątpliwa oszczędność. A ty napisz w komentarzu, czy te ceny są wysokie, czy kupiłbyś Lincolna Aviatora Explorera, a być może chcesz sprowadzić zupełnie inny model ze Stanów. Mam jeszcze w zanadrzu ciekawy samochód, jest to G M C Yukon, więc śledź nasz kanał, subskrybuj, pamiętaj o łapce w górze i koniecznie napisz komentarz, to daje nam naprawdę fajne wsparcie i chce się tworzyć coraz fajniejsze materiały. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!